Po takim wysiłku.
Zuzia, możesz odpocząć, dwadzieścia pompek. <laughs>
Zabieraj wszystko, co twoje. Nie zapomnij.
I witam Was bardzo serdecznie w fazie finałowej. Po dniu wczorajszym Szkółka Techniki Fundamentalnej gra w pierwszej grupie, czyli finalistów najmocniejszych drużyn. Są to naprawdę mocne drużyny, które zdobyły najwięcej punktów. Teraz zagramy z A P Champion, a poza tą drużyną w grupie tej jeszcze będą takie drużyny jak Cracovia, jak Warszawa. Naprawdę bardzo fajne, ambitne drużyny. Przed chwilą widzieliśmy starcie Warszawy właśnie z Cracovią. Warszawa uległa zero do jednego. No i zobaczymy,
Raz, raz, boisko pierwsze gotowe, boisko D gotowe, C gotowe i czekamy jeszcze na boisko drugie.
jak poradzą sobie.
Przypominam, boisko numer jeden, Szkółka Techniki Fundamentalnej A P Champions, mamy, ok. Boisko drugie, Skra Częstochowa, A P M T. No, no to panie trenerze.
Jedno jest pewne, najważniejsze.
Przypominam, boisko numer dwa, Skra Częstochowa, A P M T. Boisko trzy, Parasol D A P Dębica. Gotowi. Boisko cztery, Hutnik, S M S Przemyśl, też widzę gotowi.
dwadzieścia minut.
Panie sędzio, tutaj na boisku B prawdopodobnie trzeba będzie kamizelki założyć. Dzień dobry. Cześć, cześć. Już wrócę, będę radę. Potrzebujemy kamizel-, kamizelki? Już koledzy tutaj, chłopcy zakładają kamizelki, za chwileczkę zaczynamy. Dobrze, odliczamy.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start, ruszamy.
I dwadzieścia minut e, emocji przed nami. To dzisiejszy pierwszy mecz szkółki. E, w tej chwili e, pierwsza próba ataku i naciskamy dalej. Każdy jeden punkt, każda jedna bramka się liczy e, w tabeli końcowej, także e, trzeba cisnąć, e, przyciskać e, i używać tego pressingu non-stop i bardzo ważna jest obrona, bo e, jak widzieliśmy przed chwilą e, w starciu Warszawy e, z Krakowem, no jedna bramka zadecydowała o wszystkim i e, po prostu przesądza o tym, kto jest lepszy. Dlatego e, tym <laughs> bardziej emocje są wielkie, e, no ale ambicje też, ambicje tych młodych zawodników też i to widowisko lepiej się ogląda e, niż naprawdę dorosłych, e, dorosłych e, futbolistów. Mm, warto tu e, być i naprawdę warto było tu przyjechać, e, bo widzimy, e, jak rozwijają się zawodnicy, e, a druga sprawa, jak wygląda drużyna na tle pozostałych e, i to e, nieprzypadkowych drużyn e, z całej Polski. Czekamy na wznowienie gry. Pięknie. Brawo. Pierwsza bramka dla szkółki.
No i mamy po jeden.
Brawo,
Dwa do jednego.
Pięknie wypuścił. Ale nie doszło.
A. I z aut. Zuza. Zuza. Pięknie. Ach. Pomysł dobry. Grała na kudła.
Dawaj, Słonko!
Ach. Obok bram. A, nie było go tam.
Słonko! Dawaj, Matuś! Dawidek, Dawidek, Dawidek!
I od rogu.
Raz. W następnej kolejce na boisku numer jeden zagra Akademia Piłki Nożnej Sportowiec Modlniczka z Cracovią Kraków, na boisku numer dwa G K S Jastrzębie A P P N Mielec, na boisku numer trzy Tarnowia Sandecja i na boisku numer cztery Mosir Mińsk Mazowiecki zagra z Olympic Wrocław.
Aj.
Matuś wykop. Brawo!
Dobrze, że wykopał, naprawdę, że odciął tutaj. Oj.
Daleko, daleko, daleko.
Oj, Zuzia to dzisiaj pięknie.
Dawaj, dawaj! Podaj!
Coś było?
Franek, pamiętasz, co ci mówiłem? Franek, dzisiaj się to skończy.
Ach, fajnie było. Oj, oj, oj. Super. Odcięli tą akcję. Zuzia widzi lukę. Pięknie. Olek. Ach, brakło centymetrów. W dobrym miejscu stał. I po dwa.
Zrobiło się bardzo gorąco, mamy remis. A tu jednak trzeba walczyć zawsze o wygraną. E, tabela na koniec nie oszczędza e, naprawdę nic przy podliczaniu. Także ten, kto tutaj strzeli kolejną bramkę, naprawdę, e, biorąc pod uwagę czas do końca, myślę, że wygra ten, to spotkanie. Nie ma tutaj czasu ani możliwości popełnienia błędu. Nie wolno sobie na to pozwolić. Dużo emocji, nie ukrywam, jako rodzic, no mega, przez połowę chyba było. Jestem bardzo zadowolony z tego, co robi Zuzia. Zuzia z numerem trzydzieści pięć dzisiaj, ale piłkarsko naprawdę dojrzale i nie daje się zagonić, a najważniejsze, podaje piłkę wtedy, kiedy trzeba. Nie gra ślepo. Chłopcy bardzo fajnie. No na pewno kosztuje ich dużo energii to spotkanie. No i nie, nieuchronnie czas dobiega końca. Trzeba jak najszybciej zmienić wynik na naszą korzyść. Zuza znowu leci pięknie tyłem. Piłeczka szuka, szuka kogoś. Dawid. Tak, podaniami zaczynają tutaj e, oblężenie. I przeciwnik z autu. Kolejna niebezpieczna sytuacja, tym bardziej przed końcem czasu. Na, na szczęście bramkarz czujnie zareagował. Aj. Zuza znowu, Zuza. Piłka poszła do przodu. Coś z tego można zbudować jeszcze. Ach.
Zuza? Z lewej. Ach. Poprawi. Zablokowany.
Co było?
Nie wiem. Była ręka, zdaje się. Tak, super.
Karaś, dawaj.
No to teraz albo nigdy. E, naprawdę już mało czasu zostało do końca, trzeba to strzelić. Trzymamy kciuki.
Marysia, nie, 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 nie.
Brawo, brawo. trzy dwa.
Franek, Franek.
Koniec. Kończymy. Zwycięsko. E, pierwsze spotkanie dzisiaj z wynikiem trzy dwa e, z A P Champions. E, no super, super emocje. Czekamy dalej i z tego co pamiętam w rozpisce następne spotkanie już z Cracovią, e, na którą zdecydowana większość stawia jako na lidera i myślę, że to będzie najciekawsze spotkanie dzisiejszego dnia. Czekamy z niecierpliwością. Dzięki całej drużynie za te wspaniałe emocje i za umiejętności. No i cieszę się bardzo, że Zuza pokazała naprawdę mądrą piłkarską grę, czystą i nie cisnęła na ślepo, tylko bardzo mądre decyzje podejmowała w tym meczu. Dziękuję bardzo, zapraszam na następne, następny film.